Will find a way to feel alive. I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am inside. I will find a way to feel alive, feel alive. I'm so lost inside, and I need a little time to find who I am inside.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Avatar Frontiers of Pandora Secrets of the Spires D L C. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie mm, zadanie główne.
Hmm. Could use more Dapophet pods.
To ile ja mam? A, zresztą tu i tak nie zbiorę stronków Dapopeta.
An ore processing plant with its own quarry.
Wiecie co? Ja w tej placówce to ja i tak muszę skorzystać z mojej Telisi, bo oni mogą mi tu wezwać wsparcie. Są dwa samoloty, znaczy no te helikoptery dziwne.
Careful.
Więc tu się trzeba zmierzyć chyba z Telis, znaczy no, z tą placówką yy, wraz z Telisi, która musi nam pomóc. I tutaj mamy właśnie pierwszą tą placówkę Z P Z. Jest to zakład obróbki kamienia Charlie. No i zaczynamy.
I should eat.
Najpierw e, wsparcie. Dobra. Masz.
Okay, Tennessee. Eyes open.
No i gdzie latający paszkwil? Jakim cudem ty nie uderzyłeś w to gówno? Telisi!
You too, Tennessee?
Ziemia do Telisi. Dziękuję.
Mm. Getting hungry.
Lol.
Jak coś, Telisi, to ja pikuję w dół, jakbyś nie zauważyła jeszcze. Czekajcie. Ona musi trochę odzyskać sił. Widzę, że się jej nie śpieszy.
Enjoy.
Nara. Dobra. Ten był bardziej uzbrojony. Mogłem mieć większe kłopoty, ale... Ale nie mam. I z tego co widzę, to niektórzy wrogowie to nawet nie mają wyższego levela ode mnie, więc to, to dobrze. No właśnie, bo to trzeba uderzenia ikrana użyć. Aha. No zajebiście. No. Dobra. Frajer się w snajpera bawi. Jakiś tutaj. Chyba to jest ten.
Target over there. This is what I trained for.
Hope you like it, Felicie.
Dobra, niech się zregeneruje wytrzymałość Telisi.
No, zajebiście trafiłaś po prostu. O, o, o. Jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Raz łapie, raz nie łapie. I to tak wiecie, i to się tak kręci, no, w tym awatarze. Jak ty trafiasz w tarczę? O, teraz to już w ogóle tak zajebiście trafiłeś. Się sraj. Już w ogóle zapomniałem, jak się walczy z takimi... Już? Trafiłaś? Zajebiście było, Telici? Znowu trafiłaś? Też zajebiście było? Frajer z flamethrowerem.
Okay, Talici. Eyes open.
Telici, debilko pieprzona! Nie mogę się ruszyć, no po prostu zajebiście. Szczerze to mogę mieć go w dupie po prostu. Oj, albo nie mogę. Albo nie mogę mieć go w dupie, bo on nagle się zesrał. Dobra, kij mu w oko. A moja postać umie się wyleczyć sama? Czy się czymś wielce zmęczyła? Totalnie nie wiem, czym mogła się zmęczyć. Totalnie nie wiem.
Here you go, Talici.
O, trafiłem.
O, znowu trafiłem. Fajnie. Dobra. Dobra, i jeszcze tutaj. No i dobra, udało się. A tamten może mnie smoknąć w dupę.
Facility is full bar. Full retreat underway. Moving out to rendezvous point.
No.
All that sneaking around was worth it.
Jakie skradanie? O jakim skradaniu ty mówisz?
After the many reports about Flight Commander Bruno's conduct and potential risk to the Grinder Project, I took the rare step of visiting his command for personal assessment. Cutting to
Czekajcie, bo znowu muszę oczywiście wypieprzyć multum rzeczy. O! Ej, ja tego nie zauważyłem? Nie założyłem? Kurde, dużo poziomu mi to dało. Fajnie. Tylko czekajcie, ja muszę oczywiście wypieprzyć parę rzeczy. No, teraz grzecznie podniósł. Długi łuk, znowu. Boże. <sighs> O Boże, jak tu ładnie jest. Po wyczyszczeniu tego. Naprawdę. Wow. Aż jestem pod wrażeniem.
Telisi, wszystko ok? No. Gry od Massive Entertainment be like. A teraz gdzie żeś poleciał? W pizdu daleko.
Come on, Telisi.
Dobra, czekajcie, czy ja jeszcze tutaj mogę jakoś ulepszyć moją postać? O! Od kiedy wyjątkowy jest lepszy od legendarnego? No w sumie nie jest, bo mi zmniejsza poziom, ale obrażenia zwiększa.
Let's ride.
Nie, nie zmieniam na razie. Dobra, lecimy do kolejnej placówki Z P Z. To już będzie w sumie ostatnia. Jest to zakład obróbki kamienia Delta. Nie wiem, czy odcinek będzie krótki, czy długi, ale no na dwadzieścia minut. Kurde, myślałem, że to mi dłużej zejdzie, bo będę się skradać pewnie i w ogóle. A tu dupa, a tu się okazuje, że ja muszę nawet użyć tego uderzenia ikrana. Więc to tak łatwo nigdy nie jest. No i po cichu też nie można było tego zrobić. Bo te samoloty pewnie tak czy tak by nas odkryły jakoś. Nie no, ale teraz tutaj jest bardzo ładnie, naprawdę. Aż się chce żyć. O, czekajcie, da pofeta. Trzeba zebrać. Przed następną misją. Znaczy, przed następną placówką, przepraszam.
Let's stay watchful.
<clears throat> No i możliwe, że w następnym odcinku weźmiemy się albo za dzwonopędy, albo za sadzonki Tarsiu, albo za misję. Zobaczymy. Przynajmniej dzwonopędy chciałbym zrobić wszystko w jednym odcinku. Sadzonki Tarsiu wam prawdopodobnie podzielę na dwie części. I w którejś z tych części pokażę wam jednego opiekuna pąków, który gdzieś tam będzie właśnie.
Dobra, tam ci mnie już i tak widzą. Dobra, ja idę najpierw e, posiłki wyłączyć.
Okay, Tennessee. Eyes open.
No, szmato głupia! Że co? Że co? Że co? Co jest? Kuźwa! Się snajper kuźwa za dychę znalazł. No zajebiście. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Nakarmmy Telisi.
Hope you like it, Tennessee.
Ja zaraz wam z... No, tam nawala. W ogóle obok typa wybuchnęła ta rakieta, a on nic, nie? <laughs>
You too, Tennessee.
Telisi, może byś mi nie leciała do góry, jak cię o to nie proszę. Co ty na to? No, to też masz w dupie. Czekajcie, to trzeba tych wysoko położonych. Ale czemu ty krzyczysz na nich? Wiem, że ich nie lubisz, też ich nie lubię, ale... Telisi, do cholery jasnej! Rusz tą dupę! To za tempa cipa. Naprawdę. Kto to widział? Nie, kolego. Ty z tymi swoimi rakietkami to ty se możesz.
Sraj się. Dobra, ja muszę odpocząć. Telisi również. Posiłków nie wezwą.
There you go, Telisi.
Już stań w miejscu, odpocznij chwilę, Telisi, bo to z tymi kretynami to nie ma co. O, może sami nawet wybiegną. Same plusy. Żegnam. No, ale... Nie, to sam rozwalę zaraz. No może byś to podniósł, łaskawco? Nie? To nie. Boż. Ja już chcę po prostu skończyć tą grę. Naprawdę. Dobra, super. Już? Odpoczęłaś? Już mnie dzisiaj nie denerwuj, Telisi. Dobra. Teraz to wy sami możecie... O! Moim siurkiem się możecie pobawić. O, albo nie. Albo nie. O cholera jasna. Jeszcze jedna rzecz tu jest do zrobienia.
Deploying shield!
Aha, zajebiście. On jest tyłem odwrócony. Tamten granatami rzuca, X D. No odwróć się już. Albo mi Telisi tak biją tymi granatami. Nara.
Okay, Tennessee. Eyes open.
Dobra, jeszcze tutaj jest jeden. Nara. Bye bye. Ej, co jest? Jakim cudem to nie trafiło niby? Dobra, wali ci.
Affirmative, Command. Retreat is a go. Evacuating the high altitude. Max throttle.
Jeszcze jedna by się przydała taka. To by odcinek nie był taki krótki. <laughs>
They didn't hear me coming this time.
No, wcale nie słyszeli. Co ty? Wcale cię nie szukali co chwila i nie strzelali do ciebie. Family friendly. O, dostałem jakiś karabin szturmowy, ale czy on będzie lepszy do moje, od mojego aktualnego? Możliwe.
Boże, strzelbę wziąłem. No jest! I to dużo! O pięć obrażeń. Na karabin to bardzo dobrze, moim zdaniem. Ale gówno. No to powyrzucam w ogóle.
Team, we reached a milestone today, and I couldn't let it pass without sending a personal message of congratulations to every engineer working the grinder facility. We have broken the record for dragon fabrication time anywhere outside of Bridgehead City. Our processing and three D printing systems are operating at close to one hundred percent, twenty-four hours a day. We have set the standard for autonomous aerial vehicle production across the whole of the Western frontier. Now, we all know what corporate will say. They'll say it's down to the minerals we got up here. They're easy to mine, rich in the silica, rare metals, all of that. But I know it's down to you engineers, your hard work, diligence, and resilience of attitude. And that is why, as a bonus to your contracted downtime, I've authorized an extra half a day R and R for all of you. That will be available if we maintain the schedule for the remainder of the quarter. Thank you.
Dobra. W ogóle przez chwilę myślałem, że to mi się, to będzie dalej zanieczyszczone, ale nie wiedziałem, że to dochodziło aż tutaj. Bo wiecie, niby obszar pokazywało dotąd, a tu jeszcze było zanieczyszczone. No ale mapa o wiele lepiej wygląda. Ładniej przede wszystkim, nie? No i co? W następnym odcinku, tak jak wam mówiłem, weźmiemy się albo za zadanie pod tytułem Ciekawość badacza, albo za dzwonopędy lub sadzonki Tarsiu. Ale możliwe, że weźmiemy się za dzwonopędy najpierw. Zresztą zobaczymy, jak to będzie ostatecznie. Eee, tak więc na ten moment to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Avatar Frontiers of Pandora Secrets of the Spires D L C.